Lecimy, lecimy. Dzisiaj od kuchni. Od kuchni lecimy, tak żeby się uodpornić, żeby zwiększyć swoją odporność z 300%, to ja Wam polecam, proszę Państwa, to jest taka porcja akurat dla mnie. 2 jabłka, 5 marchewek i jarmużyk do maszynki. Wyciskamy soczek, uodparniamy się od wewnątrz. Jarmuż to jest taka piękna roślina, która wzbogaci Twoją florę jelitową i uodporni Twój układ oddechowy. Jest to taki, wiecie, naturalny, fajny antybiotyk, który pomaga właśnie w takich okresach, gdzie są wirusy, więc polecam pić soczek z jarmużku. Można jeszcze sobie dodać tutaj z dwie laseczki selera naciowego i powiem Wam, że picie warzyw i jedzenie owoców wzmocni Wasz układ odpornościowy o 300%, a nie Coca-Cola, a nie cukier, a nie produkty mleczne, ponieważ produkty mleczne niestety zaflegmiają Was od środka, Wasz układ pokarmowy i wtedy musi walczyć z tym i przy tym jak walczy, Wasza odporność staje się słabsza i wirusy wtedy szybciej zapukają do środka, do Waszego organizmu, więc zanim sięgniesz po Coca-Colkę w tym okresie, bynajmniej tym teraz, co się dzieje, opiernicz sobie warzywka, owoca zamiast opychać się cukrem. Będę Was update'ował. Ja za chwilę lecę do pracy, no bo towar do Tesco sam się nie dostarczy, nie? Zdrówka, cześć. Na razie.